Witam wszystkich bardzo serdecznie, witam już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Za oknami jeszcze nie milkną fajerwerki. Z tego powodu też, że trener selekcjoner Czesław Michniewicz przestał pełnić swoją funkcję i jest już tylko Czesławem Michniewiczem, trenerem do wzięcia. Z tej okazji podsumował swoje osiągnięcia, swoją przepracowaną kadencję z tre-, z reprezentacją Polski. E, Serdecznie dziękuję za wspólny czas wszystkim piłkarzom, za ich profesjonalizm, pasję, poświęcenie, zrozumienie, dążenie do realizacji wspólnych celów. Dziękuję również całemu sztabowi szkoleniowemu, wszystkim pracownikom związku, a przede wszystkim Wam, czyli nam, kibicom biało-czerwonych, za wsparcie. Żegnam się z reprezentacją, której będę cały czas kibicował. Życzę wszystkim w nadchodzącym nowym roku, czyli już tym, który już jest, dużo zdrowia, uśmiechu i spokoju. To był udany rok dla polskiej piłki. I tutaj wymienia jakby pięć swoich sukcesów, jakby pięć głównych punktów swojej kadencji z reprezentacją, czyli awans na Mistrzostwa Świata w Katarze, za co przyklaskujemy, awans do jednej ósmej Mistrzostw Świata w Katarze po trzydziestu sześciu latach. No nie omieszkał tego zrobić, więc jak najbardziej przyklaskujemy za awans do jednej ósmej, ale to jak to się odbyło, w jakich okolicznościach, w jakich kontrowersjach, no to już tutaj przymykamy na to oko, a przynajmniej były trener selekcjoner przymknął na to oko. Utrzymanie w dywizji A Ligi Narodów, tutaj trzeba przyklasnąć jak najbardziej, bo tak to się stało w bardzo dobrym stylu. Tutaj odbyło się bez kontrowersji, po prostu wywa-, wywalczone na, na murawie. Awans do pierwszego koszyka przed losowaniem Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziestego czwartego. Też to się udało. Dobre losowanie eliminacji do Mistrzostw Europy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Niemczech. No tutaj jakby trener selekcjoner nie miał tu nic do rzeczy, bo losowanie odbyło się jakby swoim, y, swoimi prawami się odbyło. No, podziękował też, y, związkowi, prawda, prezesowi Kuleszy. No, ale jakby nic złego do zarzucenia, nic tutaj się nie odbyło, po prostu były podziękowania i to tyle. A P Z P N już szuka następcy. No i tutaj mamy jakby karuzelę już trenerską odpaloną na dobre, m-, bo mowa tutaj o Hervé Renardzie, który jakby powiedział, że chciałby spróbować sił w silniejszej prezentacji. E, to, że pokrzyczał, y, na piłkarzy w, w szatni w przerwie meczu z Argentyną, gdzie, gdzie wygrali dwa zero i to jakby, nie wiem, ta motywacja, że pokrzyczał na piłkarzy, to to już było to, że on już jest trenerem z wyższej półki i no tylko dlatego, że pokrzyczał na, pokrzyczał na piłkarzy, to już musimy go brać, bo, bo dzięki temu motywacji, temu, że pokrzyczał na piłkarzy w przerwie, to jego reprezentacja wygrała z Argentyną. No, Ja bym tutaj zdał sobie na wstrzymanie z Hervé Renardem, no, no dobrze, no to niech się jeszcze jakby dobra, bo raz se pokrzyczał, to już wiadomo, że jedna jaskółka wiosny nie czyni, no. Ech, no ale to wiadomo, że o mój Boże, sukces z Argentyną, już bierzmy tego i niech się, niech się, niech się spróbuje z naszą reprezentacją. No. Następna kandydatura, Władimir Petkowicz. Jakby merytorycznie dobry trener, ale to jakby zawsze jest, zawsze coś miał do zarzucenia, zawsze miano mu coś do zarzucenia. No i zawsze były jakieś tam kontrowersje wokół tego trenera, jakby się nie, nie odstępował go na krok. Czy, czy Roberto Martinez? Ta kandydatura jakby jest na czele, na czele listy, na, jest na tym topie absolutnym. No jest to trener, który faktycznie miał złotą generację Belgów, ale niestety jakby nic z nimi nie osiągnął, tak? No jakby teraz też nie wyszedł z grupy przez wewnętrzne konflikty w reprezentacji też. No więc e, pff, no ciężko, ciężko. Ten wybór karuzela w, odpalona jest na dobre. Mamy też również e, pff, jakby karuzelę odpaloną w ten sposób. Mamy takie dwie karuzele, tak. Bo z jednej strony mówi się o trenerze zagranicznym i tu jest ta karuzela odpalona też na dobre, ale z drugiej strony mówi się, że to musi być selekcjoner, który porozumie się w języku, w którym się umie posługiwać Cezary Kulesza, więc tu mamy albo karuzela tą tutaj polską karuzelę, gdzie no mamy, nie wiem, Jana Urbana, y, Michała Probierza yy, i Adama Nawałkę. Znowu wraca Adam na, na dobre. Mamy, ale tutaj jest, tu jakby jest na topie Roberto Martinez, a tu jest jakby na topie Jan Urban. I teraz jakby ta karuzela jest odpalona na dobre i zobaczymy, co z tego wyniknie, co z tego da nam Cezary Kulesza, co sobie wybierze. Bo to BEZKRÓLEWIE już trwa, teraz już oficjalne BEZKRÓLEWIE, a wcześniej wiadomo było, że takie nieoficjalne BEZKRÓLEWIE, że jeszcze jest ten selekcjoner, ale za chwilę mu się kończy kontrakt, nie zostanie przedłużony, już zostanie oficjalne BEZKRÓLEWIE. I mamy już ten diabelski młyn, odpalił Cezary Kulesza, pan prezes, no i wszystko, wszystko jedzie. Rozkręciło się na dobre. I zobaczymy, co nam ta karuzela przyniesie, kiedy ten selekcjoner zostanie wylosowany, kto to będzie. No i wiadomo, że wtedy odpalą się wszystkie możliwe grille, jakie tylko można. Wyciąganie w całej przeszłości, co, jak, kiedy, dlaczego, jak trenował, kogo trenował, z kim miał jakieś konflikty, z kim nie miał konfliktów, kogo wypromował, jaką ma rękę do piłkarzy, co na to piłkarze, co na to Robert Lewandowski, kapitan.
I wtedy zobaczymy. Cóż, oficjalne bezkrólewie trwa. Teraz jest to równe czterdzieści minut bezkrólewia. No i co? I odpalone zostało na dobre i zobaczymy, co nam ten grill przyniesie. Tymczasem szczęśliwego nowego roku, dużo pozytywnych piłkarskich emocji i do następnego. Cześć!